Przesądza o zwycięstwie rosyjskiego zespołu, a wszystko rozpoczęło się od złego wyprowadzenia krążka, złego wybicia krążka z własnej strefy obronnej przez Weinhandla. No i wykorzystali to Rosjanie, a dokładniej uczynił to Dmitrij Kalinin, który w tym meczu już strzelił jedną bramkę. To był gol na trzy do trzech w drugiej tercji spotkania. No i teraz także Dmitrij Kalinin zdobywa gola na pięćdziesiąt sześć sekund przed końcem dogrywki. Spójrzmy, jak do tego doszło. Atiuszow strzelał spod linii niebieskiej. No i tam krążek odbity, no i zamykający akcję na lewym skrzydle Kalinin doprowadza do szaleństwa zespół rosyjski. Zdobywa gola na wagę dwóch punktów. Gol strzelony w dogrywce, odbity krążek przez Gustafsona. No już tam nie zdążył zamknąć akcji, zamknąć prawego słupka szwedzki bramkarz. No i uradowany Dmitrij Kalinin, trzydziestego gracz zespołu Phoenix Coyotes, dwudziestoośmioletni rosyjski obrońca zdobywa bramkę na wagę zwycięstwa i dwóch punktów. Rosjanie już są pewnymi ćwierćfinalistami hokejowych Mistrzostw Świata. Osiem punktów, no i do rozegrania jeszcze dwa spotkania w sobotę ze Stanami Zjednoczonymi i w niedzielę z Łotwą. Szwedzi natomiast w niedzielę grać będą ze Szwajcarią, natomiast dzień później rywalem trzech koron, koron będzie reprezentacja Francji. No i teraz wybór najlepszych zawodników w obu drużynach.
Ice Hockey Federation and Missus Maria Pannebrink,
Mistrz świata z dwa tysiące ósmego roku ma także srebrny medal z mistrzostw w dwa tysiące drugim, gdy ten turniej rozgrywany był w Szwecji, a także z dwa tysiące piątego roku z Austrii, gdzie Rosjanie zdobyli brązowy medal.
Communication Manager of
Najlepszym zawodnikiem w zespole Trzech Koron, grający z numerem dwudziestym szóstym Marcus Nilsson. No a być może najlepszym hokeistą w drużynie Wiaczesława Bykowa wybrany zostanie Dmitrij Kalinin, zdobywca dwóch bramek w tym spotkaniu, w tym tej decydującej w dogrywce. A te asysty Atiuszowa i Kowalczuka, trzy asysty Kowalczuka w tym meczu. A najlepszym zawodnikiem jednak nie ten, który zdobył gola w dogrywce, a Oleg Saprykin. Przypomnijmy, pierwsza tercja kończy się remisem dwa do dwóch. Najpierw Walin w trzeciej minucie, potem wyrównał w przewadze Nikulin i Saprykin właśnie w piętnastej minucie wyprowadził Rosjan na prowadzenie. Wyrównał Stralman w dziewiętnastej minucie, no a w drugiej tercji dwie bramki. Najpierw Persson wyprowadził w dwudziestej czwartej minucie Szwedów na prowadzenie, w dwudziestej ósmej wyrównał Kalinin. No i w trzeciej tercji najpierw Huselius w pięćdziesiątej minucie gol dla Szwedów, później Mozjakin w pięćdziesiątej pierwszej doprowadził do wyrównania, w pięćdziesiątej ósmej Proszkin wyprowadził na prowadzenie i w pięćdziesiątej dziewiątej Remis Huseliusa, bramka Kalinina w sześćdziesiątej piątej minucie, a teraz hymn zwycięskiej reprezentacji, hymn Rosji. To był mecz godnych siebie przeciwników, jedenaście bramek, Rosjanie, aktualni mistrzowie świata. Jeszcze tutaj w Szwajcarii nie przegrali, ale dzisiaj stracili pierwszy punkt, pokonali po dogrywce po dramatycznym spotkaniu ekipę Szwecji sześć do pięciu. Dziś wieczorem w Polsacie Sport jeszcze jedno spotkanie Kanada kontra Czechy w imieniu Przemysława Pełki. Serdecznie Państwa zapraszam na to spotkanie. Przypomnijmy raz jeszcze, Rosja, Szwecja sześć do pięciu po dogrywce dla drużyny rosyjskiej. To tyle z Postfinance Areny w Bernie. Za wspólnie spędzony czas widzom Polsatu Sport dziękuję. Grzegorz Michalewski. Do usłyszenia.
And number